Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale Wilka Piłka. Ja nazywam się Cezary Wilk. Wracam po dłuższej przerwie, ale za to wydaje mi się w dobrym momencie. Atletico Madryt, wielki mecz w wielkim momencie, przede wszystkim dla Cholo Simeone, o tym wszystkim zaraz. Real Madryt Betis, a właściwie Betis Real Madryt, kapitalne widowisko mimo wyniku zero do zera i Barcelona, ta niezłomna Barcelona, która spokojnie każdy mecz jeden zero, jeden do zero, znakomita obrona i dokłada punkty w drodze po tytuł. O tym dzisiaj zapraszam serdecznie. Nie może być inaczej, zaczynamy od Cholo Simeone. Wiecie zapewne, że bardzo lubię bądź nawet uwielbiam tego szkoleniowca. Może nie za styl gry, który proponuje swoim zespołom, bo to jest rzecz dyskusyjna i już wiele razy o tym rozmawialiśmy, że większość spotkań drużyny Cholo Simeone, właściwie tutaj rozmawiamy w kontekście Atletico, grają w sposób dosyć nudny, mało ciekawy, by nie mówić, nie używać jakichś mocniejszych y, słów. Natomiast należy podkreślić, sześćset trzynaście spotkań, tyle poprowadził Cholo Simeone, Diego Pablo Simeone jako szkoleniowiec Atletico Madryt. Pobił rekord w tym ostatnim meczu przeciwko Sewilli, też nie z byle kim. Fajne widowisko, pełny stadion, kapitalny później mecz, świetnie też zareagowali jego zawodnicy. Pobił właśnie rekord Luisa Aragonesa, legendarnego szkoleniowca hiszpańskiego, i w ten oto sposób stał się szkoleniowcem numer jeden, jeśli chodzi o Atletico. Absolutnie już żyjąca legenda, można w ten sposób opowiadać. I wielu pewnie ma do niego zarzuty, tak jak i, i, i może ja, jeśli chodzi o ten styl, i wielu marudzi. Natomiast myślę, że tego wieczoru wszyscy, wszyscy o tym zapomnieliśmy. Wszyscy sympatycy piłki, szczególnie piłki hiszpańskiej, o tym zapomnieli, bo człowiek, który spędza tyle czasu, bodajże jedenaście czy ponad jedenaście lat w jednym klubie i cały czas ten klub trzyma na powierzchni, też zmienił trochę oblicze Atletico Madryt. Dzisiaj postrzegamy go jako drużynę jedną z tych trzech wielkich w Hiszpanii. Kiedy on przychodził, nie do końca tak było, a więc trochę zmienił formułę funkcjonowania tej, tej samej czołówki w, w La Liga i tenże człowiek właśnie bije ten rekord Luisa Aragonesa. Wspaniałe chwile, piękna, mm, piękna taka organizacyjna feta, jak to Hiszpanie potrafią y, zawsze zrobić w takich przypadkach. Trzeba przyznać, że mają do tego smykałkę, również i teraz im to się fajnie udało, ale to co najlepszego, to zachowanie piłkarzy w trakcie tego spotkania. Wygrywają sześć do jednego z Sewillą. Dwie bramki strzela Depay, dwie bramki strzela Morata, jedną Carrasco i jedną Griezmann. Griezmann absolutnie fenomenalny zawodnik w tym spotkaniu. Słuchajcie, to był moim zdaniem to był najlepszy indywidualny występ w tym sezonie w La Liga. Ja wiem, że był Pedri, był Gavi, był Robert Lewandowski, był Vinicius, fantastyczne mecze, Benzema. Natomiast to nie był mecz momentów Griezmanna, to nie był mecz jego akcji tylko ofensywnych, albo tylko niesamowitych bramek, albo asyst. To był absolutnie kompletny mecz. To jest zadziwiające, jak na tak ofensywnego piłkarza, właściwie napastnika, On i wcielał się w rolę tego, który odbierał, tego, który dyrygował, tego, który zarządzał spotkaniem, posyłał piłki do partnerów, często nie tylko na dziesięć piętnaście metrów i dwadzieścia, tak jak do Depaya w pierwszej sytuacji, kiedy on zdobył bramkę, świetne prostopadłe zagranie, ale i długie krosy, krosy z powietrza, z woleja, naprawdę fenomenalne zawody Griezmanna. Do tego wspaniała bramka z około dwudziestu pięciu metrów, uderzenie w długi górny róg bramki. Także okrasił ten występ tymże golem i jakieś fajne, znamienne zachowanie po tej bramce, biegnie wprost do Cholo Simeone i, i wpada mu w ramiona ci dwaj piłkarze, którzy dzisiaj absolutnie... Piłkarze, jeden piłkarz, drugi trener, dwie osoby, które decydują w stu procentach o losach Atletico Madryt w takim fajnym uścisku i właśnie w takim fajnym momencie, dopełniającym klamrę tą całą historię Simeone, a także Griezmanna, który wiemy jakie miał perypetie, wycieczka do Barcelony, później powrót i nie od początku wszystko to wyglądało kolorowo. Natomiast teraz Griezmann rzeczywiście jest postacią numer jeden, nie wiem czy nawet numer jeden nie w La Liga, to się powoli staje piłkarz absolutnie decyzyjny, jeśli chodzi o właśnie rolę Atletico Madryt, ale jeśli spojrzymy na te kluby z czołówki, to wydaje mi się, że to jest obecnie piłkarz w najlepszej formie w La Liga, bo ten ostatni okres, umówmy się, to i troszeczkę zwolnienie Barcelony, nie oczywiście jeśli chodzi o zdobywanie punktów, natomiast jeśli chodzi o grę, jeśli chodzi o odbiór tej gry przez nas widzów, no to musimy sobie szczerze powiedzieć, że to wygląda trochę mniej kolorowo niż wcześniej, natomiast absolutnie są skuteczni. Real Madryt wręcz przeciwnie, tam mogą się podobać te mecze, możemy coś z nich wyciągać, natomiast właśnie brak tej skuteczności, brak finalizowania tych akcji i przede wszystkim strzelania, strzelania goli. W tym momencie z tym największą, największy problem ma Real Madryt. Oczywiście w tym meczu z Liverpoolem sobie znakomicie poradzili, ale później przyszły spotkania ligowe i już nie wygląda to tak kolorowo. Na dzień dzisiejszy dziewięć punktów straty do Barcelony. I tu właśnie pytanie, czy to jest możliwe do odrobienia? Absolutnie tak. To jest jeszcze tak długi okres gry. Tyle może być potknięć, że to absolutnie wszystko jest możliwe. Nie będę tym, który już teraz dzisiaj zapowie, że to jest absolutnie koniec La Liga i Barcelona może już świętować tytuł. Zresztą tak mówią sami piłkarze i sami trenerzy i to nie jest taka gra aktorska. To jest, oni rzeczywiście to czują. Oni czują, że mają do czynienia z niesamowicie silnym rywalem po drugiej stronie rzeki, że tam już oni czekają tylko na każde potknięcie. Oni muszą być w każdym momencie w stu procentach gotowi. Wracając jeszcze do, do, do Atletico, bo oni zrobili naprawdę coś niesamowitego. To był mecz tego zespołu, jakiego w tym sezonie próżno szukać, absolutnie. To był mecz właśnie takiego Atletico mm, na miarę tych piłkarzy, który ten klub posiada. To był mecz, w którym absolutnie można było się delektować każdym e, zagraniem, każdym pomysłem na rozwiązanie akcji. Fakt, że Sevilla w tym momencie jest zespołem naprawdę słabym, słabo grającym, nie potrafiącym się zorganizować, porozsypywanym na całym boisku. Też widać, że nie do końca te relacje drużyna, trener to jest wszystko tak, jak powinno być. Jeśli wsłuchamy się w poszczególne wywiady, szczególnie piłkarzy, bo jakby trener ma ograniczone możliwości w tym aspekcie, no to gdzieś z każdej wypowiedzi można, można wyciągnąć jakieś takie drobne, drobne kamyczki, które piłkarze wrzucają do, do ogródka Sampaoliego, że tam coś im się nie podoba, tam coś zgrzyta, tam coś jest nie tak, oni też czują. To też jest tak, że jeżeli zagrasz jeden, drugi, trzeci, czwarty mecz słabszy, no to rzeczywiście patrzysz, patrzysz przede wszystkim to, co jest dookoła ciebie, czyli na twoich partnerów, na siebie samego, co jest źle, co możemy poprawić. Natomiast jeżeli to się dzieje dziesięć piętnaście spotkań, no to wtedy zaczynasz się zastanawiać, okej, no może gdzieś ten człowiek, który nami dyryguje, to, to coś jest tam na rzeczy, coś nie tak. Oczywiście zawsze piłkarze będą na pierwszym miejscu, to oni powinni sami siebie rozliczać i być rozliczani, natomiast gdzieś w głowie zawodników, yy, też to wiem z, ze swojego doświadczenia, tak to wszystko funkcjonuje. Jeżeli przez dłuższy okres gdzieś tam ci nie idzie i to nie idzie tak ze wzmożoną siłą, no to wtedy zaczynasz zadawać sobie różnego rodzaju pytania i właśnie tak możemy em, tą narrację piłkarzy Sewilli odebrać, że coś tam nie do końca pasuje na linii trener-zawodnicy. Taki jest oczywiście mój odbiór tej sytuacji. I tąże Sewillę potrafiła Atletico absolutnie stłamsić, wykorzystać, zdemolować e, i załatwić wspaniałe widowisko i dla kibiców, którzy myślę po tym sezonie, po tych wielu ciężkich spotkaniach, na które naprawdę e, nie patrzyło się z przyjemnością jako kibic Atletico e, i jako, jako widz niezależny również. To był rzeczywiście fajny moment, fajny wieczór, fajna noc. Na to właśnie kibice Atletico z pewnością zasługują. I trzecie miejsce Atletico Madryt. Także wydawało się, że sam zresztą wiele razy mówiłem tutaj fatalny sezon, fatalna gra, tak już nie może być, to już nic z tego nie będzie. A tymczasem futbol po raz kolejny pokazuje i sam Cholo Simeone, że to wszystko się może zmienić po prostu. Tak, dlatego tym bardziej właśnie taki znak od Atletico Madryt, że tutaj w tym starciu Barcelona-Real, Real-Barcelona jeszcze wszystko jest otwarte. Natomiast y, warto chyba powiedzieć kilka, kilka słów o Barcelonie, która punktuje niemiłosiernie. Robi to w sposób, którego absolutnie chyba nikt się nie spodziewał przed sezonem, że Barcelonę będziemy widzieli tak skrupulatną, tak znakomicie grającą w defensywie. Ostatnie spotkanie chyba dwadzieścia czy dwadzieścia pięć minut grają w dziesięciu z Walencją. Araujo czerwona kartka, prowadzą już jeden do zera i wydawało się, że to będzie moment, kiedy Walencja rzuci całe, wszystkie swoje możliwości do, do gry i tam będzie sytuacja ze sytuacją, natomiast tam się nic nie działo. Oczywiście był najprawdopodobniej rzut karny. Jeżeli byśmy sobie to rozebrali na czynniki pierwsze, spokojnie obejrzeli jedną, drugą, trzecią powtórkę, to rzeczywiście karnego moglibyśmy tam gwiznąć, Kessie w polu karnym faulował.
Natomiast poza tym Barcelona broniła się wyśmienicie. Naprawdę, to stał się zespół, który w tym takim pakiecie defensywnie gra niewyobrażalnie. Mam wrażenie trochę, że wszyscy poprzedni trenerzy po, po Guardioli, którzy przychodzili do Barcelony, za wszelką cenę chcieli udowodnić, jak bardzo rozumieją to słynne D N A Barcelony, jak y, idealnie będą potrafili się w tym odnaleźć, jak sprawią, by Barcelona dalej pozostała temu wierna. I nie do końca to wychodziło. Natomiast przyszedł Xavi, który absolutnie w tym kontekście niczego nie musi udowadniać, bo to jest ostatnia rzecz, jaką ktokolwiek by mu zarzucił, że on tego D N A nie czuje i go nie ma. I zrobił coś, wydaje się bardzo prostego, ale z drugiej strony nie, niezmiernie trudnego, czyli nauczył, w cudzysłowie oczywiście, tą Barcelonę grać w defensywie, bo można tak założyć, że, że pomyślał i wyszedł z założenia, ok, mam tak fantastycznych zawodników, którzy w każdym meczu na pewno wykreują wiele sytuacji z przodu, spróbuję zabezpieczyć to z tyłu, aby z tyłu było perfekcyjnie. Jeżeli zagramy prawie zawsze na zero z tyłu, to z przodu jestem przekonany, że minimum tą jedną sytuację klarowną yy, yy, wykreujemy, by nasz napastnik bądź pomocnik mógł ją sfinalizować. I tak trochę wygląda teraz gra Barcelony. Bardzo skrupulatnie, bardzo ostrożnie, bardzo zaangażowanie i to cały zespół w tą, w tą grę defensywną. Natomiast no, na tym oczywiście cierpi widowisko. To nie jest tak, że, że tych meczów nie będzie się dało oglądać, no bo tam są indywidualności, które w każdym momencie mogą nas zaskoczyć świetnymi akcjami. Natomiast jeśli granie ładne w piłkę rozumiemy przez takie płynne przejście z obrony do ataku, konstrua- konstruowanie akcji, żeby to wszystko było wielo, akcje wielopodaniowe, jak to się ładnie mówi, no to tego w tym momencie w zespole Barcelony nie ujrzymy. Tym bardziej teraz, kiedy, kiedy Pedri jest kontuzjowany, ta gra dalej poszła w tym kierunku bardziej defensywnym. Gavi w ostatnim spotkaniu nie mógł grać, a to są takie dwa motory absolutnie napędowe dla Barcelony. I to od tych dwóch zawodników zależy, czy Barcelona gra dobrze, czy też nie. Pojawiło się też wiele głosów, nie tylko w polskiej prasie, ale również w hiszpańskiej. Robert Lewandowski, co się tam dzieje, czemu jest gorzej, czemu to nie wygląda tak jak na początku. Wydaje mi się, że oczywiście w takich przypadkach zawsze jest wiele składniowych i to najlepiej się spytać samego zainteresowanego, on to najlepiej wie, natomiast my tutaj z perspektywy telewizora możemy tylko się domyślać i zastanawiać. Ja na samym początku mówiłem, że gra Barcelony nie będzie w dużej mierze zależała od Roberta Lewandowskiego. Czy Barcelona gra dobrze, czy gra źle, to nie będzie rola Roberta Lewandowskiego. Jego rolą będzie finalizowanie akcji i wydaje mi się, że tak też trochę się dzieje. Jeżeli ta cała gra bardziej skupiła się na defensywie, jeżeli gdzieś mm, te linie pomocy, obrony i ataku nie do końca są ze sobą kompatybilne, no to gdzieś cierpi na tym cała gra Barcelony i gdzieś tych piłek kierowanych do Roberta Lewandowskiego jest mniej, siłą rzeczy on jest mniej widoczny, tych sytuacji nie wykorzystuje. Albo ma trzy sytuacje, z czego wykorzysta jedną, a nie jakby miał na przykład dziesięć sytuacji, to by wykorzystał trzy. No takie proste trochę rozumowanie, ale tak, tak mi się wydaje, że tak trochę to wygląda, że jak gdyby ocena Roberta Lewandowskiego tutaj przez nas jest uzależniona od dobrej gry Barcelony. Natomiast jak gdyby Robert Lewandowski nie ma bezpośredniego takiego wpływu na odbiór właśnie gry Barcelony. Czy ona jest atrakcyjna, dobra, płynna, czy też nie. Od tego są inni zawodnicy, szczególnie Pedri i Gavi, a teraz ten duet zostanie rozłączony, więc wydaje mi się, że znowu tej takiej fajnej gry z polotem Barcelony nie zobaczymy, ale być może ten mecz El Clasico, który już zbliża się wielkimi krokami, chyba dziewiętnastego marca, może to będzie taki punkt zwrotny. Także Barcelona bardzo skrupulatna, bardzo wiedząca dokładnie, co chce osiągnąć, sfokusowana na cel, którym jest mistrzostwo i tak się zdobywa mistrzostwo. No tutaj nie będę, nie odkryję Ameryki, mówiąc, że właśnie takimi meczami jeden zero, spokojnie z tyłu, zabezpieczone, a z przodu coś strzelimy, tak właśnie się wygrywa tytuły. Rzadko jest kiedy, żeby otwarty, finezyjny futbol zapewniał tytuły mistrzowskie. Zdarza się, ale dużo częściej właśnie gra przede wszystkim defensywna. Jeśli chodzi o finezyjny, otwarty futbol, to chyba nie ma lepszej reklamy niż starcie Betisu z Realem Madryt. Ja wiem, było zero zero, ale słuchajcie, ten mecz był taki, że zapewniam Was, nie było ani sekundy, żeby wyjść, otworzyć lodówkę, wziąć cokolwiek do picia i wrócić do oglądania meczu. Tam się non-stop coś działo, tam była walka na absolutnie każdym centymetrze boiska, ale nie taka chamska walka, przepychanie i, i robienie na złość drugiemu człowiekowi, tylko po prostu walka, męska walka w piłce nożnej. To jak Borja Iglesias pojedynkował się z Militao, to było naprawdę coś, coś pięknego. To, to, to aż zadziwia, jak taka walka wręcz może być naprawdę atrakcyjna dla widza, przynajmniej dla mnie. Mnie się, mnie się to wszystko podobało. Do tego naprawdę umiejętności piłkarskie absolutnie na najwyższym poziomie. Tempo gry przede wszystkim. Jak ta gra, oczywiście ktoś powie, ale gra była rozciągnięta, było dużo błędów taktycznych, to wszystko nie było... Mm, to było takie zaprzeczenie trochę gry Barcelony. Tak jak Barcelona patrzy właśnie na te wszystkie szczegóły kompatybilnie i tak dalej, tak tutaj było wszystko daleko od siebie. Ale jak się to pięknie oglądało, dzięki temu było trochę więcej miejsca, dzięki temu były te pojedynki, bieganie, jakżeż piłkarze się zaangażowali fizycznie. Oni byli wyczerpani absolutnie w tej dziewięćdziesiątej minucie. I mówiąc tutaj, że któraś z drużyn zawiodła, zagrała gorzej, absolutnie bym nie szedł w tą stronę, nie zgadzałbym się z takimi teoriami. To był mecz naprawdę dwóch świetnych zespołów, które stworzyły genialne widowisko. Nie wiem, czy to nie był nawet najlepszy mecz e, sezonu La Liga. Być może się trochę rozpędzam, być może ktoś mnie zaraz tutaj skontruje, ale dawno nie, nie, nie przypominam sobie, bym dziewięćdziesiąt minut oglądając mecze La Liga spędził w takich emocjach, z takim zaangażowaniem i z taką frajdą przede wszystkim na twarzy, bo oglądało się to absolutnie wyśmienicie. W Realu Madryt taką postacią dominującą już od wielu, wielu meczów jest, jest Vinicius i tu tak naprawdę wiele zależy od niego. To, co, to, co on zrobi dla Realu w ofensywie, no to gdzieś później z tego Real Madryt może czerpać punkty, ale też Rywale na to patrzą i rywale się do tego przygotowują. Tam jest i jeden obrońca, tu był i Sabali, i bił też Pezzella, który absolutnie go tutaj em, podpowiadali, pomagali sobie, dublo, dublowali, więc Vinicius nie miał łatwego życia, ale i tak wykreował dwie, trzy sytuacje, które mógł spokojnie zakończyć bądź e, ostatnim podaniem, bądź wykończeniem tej akcji w sposób bramkowy. Także jemu bym akurat za wiele nie zarzucał. Świetny był Valverde, niesamowity, też przygotowany fizycznie. On przebiegł ponad trzynaście kilometrów chyba w tym meczu, także to też pokazuje, jak to spotkanie wyglądało. Rodri niesamowity w drużynie Betisu, Miranda też mi się niesamowicie podobał. No naprawdę ten mecz był genialny. Jeśli ktoś go nie widział, to, to ja nie lubię oglądać powtórek, ale absolutnie polecam, bo to się oglądało z ogromną przyjemnością. Trzech punktów nie może dopisać ani jedna, ani druga drużyna, ale jeśli oceniać widowisko i kibice na stadionie absolutnie powinni być zachwyceni, bo to się oglądało w sposób genialny. Także jeśli ostatnio te zespoły z czołówki może troszeczkę zwolniły i La Ligę napędzały raczej te średniaki, albo ta walka na dole tabeli, myślę o tych ostatnich trzech, czterech tygodniach, tak myślę, że ta kolejka za sprawą przede wszystkim Atletico i później spotkaniu Betisu z Realem Madryt i do tego ta skrupulatna Barcelona pokazała, gdzie leży siła La Liga w tej, w tej trójce. Także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ta liga jeszcze będzie z każdą kolejką coraz bardziej ciekawa i pasjonujący wyścig będzie do samego końca. Dzięki Wam za dzisiaj. Do zobaczenia niedługo. Ciao!